Witam, witam serdecznie w kolejnym odcineczku, już trzecim z Joanny d'Arc, czy tam bardziej Joanny d'Arc. Yy, tutaj będziemy oczywiście przejmować te wioseczki. Już przeciwników trochę <laughs> wpatrzyłem się i podeszli do mnie ci wcześniej przeciwnicy. Burgundzka, lekka piechota. I oczywiście możecie zostawić łapeczkę dla motywacji, komentarz i subscription. Ten kanał się mógł rozwijać. No to lecimy z tematem. Kurwa! Pięknie. P, p, r, p, p, p. Wszystko się nagrywa na regułę się. Tu mamy jeszcze łuczników. A to gdzie strzela? W drzewo? Tutaj kolega zbugował. Krytyka. Jo! To ta kamera to czasami tak coś ich wariuje przez tą myszkę czy coś. Tu mamy skrzyneczkę jakąś do otwarcia. Jakiś kolejny amulet. Morale nie spadnie poniżej dwudziestu pięciu. Dobra. O nie, jedna skrzynka była pusta. Tak słabo. Kuku. Ej, gnoju. Pięknie. Mamy przejęty teren, super. Tutaj nic nie ma więcej, nie ma nic ciekawego. Dobra, lecimy z tematem dalej. Tutaj możemy przejść, bo tam już chyba pokonałem tą piechotę, tam przechodziłem, tak? Nie było żadnej chyba skrzyni. Czyli. O skurczybyki.
Ajaj. Ostatni łucznik został. Oni są upierdliwi trochę, to uciekają właśnie.
Uh, I'm being attacked!
Elegancko tego, level siódmy. Atak B B B, także dwa punkty doświadczenia, elegancko tego. Tutaj zwiększymy jej w sumie dodawanie, tutaj będziemy mogli potem mieć więcej, no właśnie, więcej oddziałów. Tutaj siła. Bez tego ma tak samo, tylko daje o dziesięć, nie? No właśnie. Mamy je tak, dobra. Tutaj to wypróbujemy. To jeszcze taktyczny, szybki zapis. Taki no. Piątka. O. Koledzy. Zobaczmy tutaj B B B. O ty gnoju. Takie, takie kółeczko robi. Bam. Troszkę mało jeszcze bije, ale czasem się poprawi. Dobra, lecimy. Tam są Anglicy, tutaj też łucznicy. Tam są ci łucznicy tutaj głupi, bo oni latają, biegają. A akurat przeprowadzili kumpli. P, O, P, R, P, P. Ma dużo strzał. Krytyka weszedł, fajnie.
Ustawienie kamery czasami denerwuje, coś się dzieje tutaj nie tak.
Uh, I'm being attacked.
Dobra, tylko bohaterowie mają jakąś moc. Jakby kapitanowie na przykład mieli, ci że na przykład żółci właśnie, to byłoby nieciekawie. Jak ta kamera tak lata, kurde. Trzeba było jakoś poprawić te ustawienia kamery. Dobra. Jeszcze mam piechotę jakąś lekką. To są też łucznicy. No troszeczkę tych kolegów tutaj będzie do pokonania jeszcze. Jana, wycofuj się. Ale ją odwaliło. Dobra, trochę może tych strzał zużyjmy. Może szybciej. <laughs> Too easy. A tam są jakieś skrzyneczki trzy. Może coś tam ciekawego będzie. Py, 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 py. Dwie są oko skrzynki. No tam. Może być. Szybki zapis zrobimy. Dobra, pięknie. Teraz zostanie nam jeszcze ta wioseczka tam u góry do oczyszczenia. Coś mogę? O, dobra, działa to też. Tutaj na krawędzi. Troszkę mało bije z tego łuku, ale... Ma łuk poziom pierwszy, wiadomo. A damage ma poziom drugi.
Czysto, dobra, to łucznicy jacyś.
Uh, I'm being attacked.
Critical.
<laughs> Oh my god. Podchodzimy pod tą wioseczkę. O, czekajcie, co się będzie się działo. Jakiś dostępny do ataku na...
The enemy will return shortly. Finish off the enemies along the path and return as soon as you can.
Dobra, dobra.
We will have our hands full once the English return with the siege cannons.
Uh, I'm being attacked.
If what we have just overheard is true.
To właśnie będzie oblężenie drugie właśnie Orleanu.
Critical critical kill.
Aj. Ja podskoczyłem.
Critical attack.
Stefan wdupala. P. Poczekam, ten kolega poczekał. Nic nowego, no to lecimy w siłę. I w obronę, bo trochę zadaje tych obrażeń. Dobra. Coś tutaj będzie ciekawego? Chyba niezbyt. Tutaj u góry możemy wejść niby. Nie ma nic, dobra. Może koledzy czekają. <laughs> Oni to by nie widzieli. No, tak krótki zasięg mają. Elegancko tego. Tutaj mamy kogo? O.
Ja nie wiem, co się dzieje z tą kamerą, ale dobra. Nieważne. Trzeba to wybaczyć, bo to stara gierka, wiadomo. Jest kolejny kuferek. Spoko.
Critical attack.
Poważnie. Real. Tutaj nic. Dobra, tylko koledzy do mnie już do mnie strzelają. Georgie. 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 Georgie? Georgie. Georgie. <laughs>
That should dampen the spirits of the English if they decide to return to Orleans, only to see their comrades.
Przejęliśmy, spoko. Jutro musimy się po prostu wrócić do Orleanu.
Great work. Now return to the city of Orleans, for now we shall have to ready our defense.
O, spoko. Magic Energization. Energization. A szybki zapis, no to lecimy. Wrócić do Orleanu, to w takim razie wracamy na speedzie, można powiedzieć. piętnaście minut odcinka, prawie. Dobrze. Większość rzeczy już porobiliśmy. Wyczyszczaliśmy przeciwników, teraz musimy po prostu znowu się bronić. A, to źle poszło. Ile to ogarniemy? Miałem damage, już biedny czeka przy drzwiach. Ale ma poziom szósty biedaczek. I ona już ma ósmy.
Szybki zapis zrobimy i taki zwykły zrobimy napis jeszcze. Eee, da dziesięć. Tak zwykle będzie taki ostatni jakby. Dobra, jak tam bastard?
It seems we have underestimated our foe's ability to deceive. The man, according to my scouts, the English have a large convoy with a battery of siege cannons heading our way. If the enemy breaches our defenses, they will try to appropriate whatever military secrets we hold. This action must be prevented.
Niepokojące.
I will arrange for our archers to line the castle walls. Prepare to defend the castle. Take this gem.
Oko tygrysa? O. To się może przydać. Mamy jadę do meczowi ewentualnie. Spoko. Tam widzę dwóch generałów taki by. Strona pierwsza. To, to lecimy do pod bramę. Dwóch łuczników, generałów takich jakby. A nie, czterech tam chyba ich nawet jest. Akurat będzie znowu Jan de la Pole. Czyli już mamy artylerię. Ma za swoją, za swoją braciszkę, widzę. Uuu, skupcy. Jest William de la Pole. Oblężenie! O dwa. Dobra. A damage biedaczek. To cóż musimy zrobić? Otwieramy wrota. Zamykany. Co ty robisz? <laughs> Dobra, to Jan damage. <laughs> Wasal fajnie zareagował. Co ty robisz? O kurwa. <laughs> Tutaj żywioł, kurwa. Tutaj tych gnojów od razu pokonać.
I'm too fast for you.
Tak żeby nie strzelałem właśnie tymi. Tutaj dawaj mi wybuchowe od razu.
I need assistance.
Assistance. No co ja na poradzie mam poziom ósmy, także. Pyk, pyk, pyk. Tutaj bum, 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 bum. O, te... O, elegancko już, kurwa, nic nie rozwalam.
I shall prevail.
O, kusza mamy. Kolega dał na kuszę, także spoko. Będziemy mogli mieć właśnie używać bełty i ogniste bełty. Brama została na szczęście nierozwalona. Joanna jak się trzyma? Ona ma sporo H P i sporo żarka, żarełka, także spoko. Pozostanie tylko jest pomóc trochę. O. <laughs> Pyk, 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 pyk. Potem można oczywiście te bełty zdobywać, kupywać i tak dalej.
I shall prevail. You're a dead man.
Ale właśnie moc tych bełtów, czy tam strzał ognistych jest potężna. Teraz jeszcze braciszkowie de la Pole dostali.
I'm too fast for you. My health is waning.
O.
Critical. You're a dead man. I shall prevail. You're a dead man. My health is waning.
<clears throat> W razie W. O. Się nagle Anglicy pojawili.
I'm too fast for you.
Being attacked! Uh, being attacked!
Musimy ich troszeczkę tutaj powyczyszczać kolegów.
Uh, being attacked!
Wszyscy się akurat na Joannę rzucają. <laughs> O, Jan, John de la Pole. Uciekł. Zostanie William. Chyba że też ucieka od razu.
My health is faltering.
Teraz zużyłem, to teraz jeszcze ty strzałem mogę zużyć ewentualnie. I elegancko. <laughs> Decyzja akurat poszła. O, ten też ucieka. Oczywiście, oczywiście, kolego. O, przywódcy pokonani. Tutaj jeszcze zostanie pokonać tylko... O. Zręczność, no to przyda się akurat do, do strzelania z łuku. Albo do kuszy.
Zapiszę od razu. Nie wiem, czy będzie już koniec misji, czy nie. No to myślałem właśnie, że będzie koniec misji. Jest, także misja druga yy, ukończona.
We've got a job to do. Let's do it.
Także poszło nawet dość spoko, <laughs> moim zdaniem. Ty, ja nie mogę tego... A, coś tam jest jeszcze. Zebrałem tam tego, kurde no. Obydwaj mają szóstkę, elegancko. Tutaj w ogóle pokazuję pancerzek już tam nowy. Tyle misji, wszystko ukończyliśmy. Także spoko. Dowódcy Joan d'Arc, Jan Demetre, oczywiście Basa do Orleanu. Poziom trzeci piechota, pole bitwy. Oczywiście tak samo wam pokażę. Podsumowanie to było, cele misji, miejscowości. No to tyle. Także cóż, widzimy się w kolejnym odcineczku, tylko właśnie coś tam zapomniałem wziąć. Kurde, niestety. Nie wiem, czy to nie zniknie. Chyba, że nie. Chyba... Chyba nie zniknie to. Zobaczymy zresztą. Ewentualnie sobie wczytam i to zbiorę i dopiero wam pokażę to w kolejnym odcinku. Także cóż, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie oczywiście łapeczkę dla motywacji, komentarz jakiś i subscription, żeby ten kanał się mógł rozwijać. No i lecimy dalej z Joan of Arc w kolejnych odcinkach. Na razie, do usłyszenia i na razie. Tutaj jeszcze dogrywam właśnie, wam pokażę to, co właśnie miałem zebrać. Także spoko. Także do usłyszenia. Elo.